Cześć, siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z serii Gospodarze ze Szpakowa. Dzisiaj kosimy naszą soję. Ze mną jest Kuba.
Siema.
Jak widzicie, już raz dookoła Kuba objechał, bo chciał pojeździć, to wiecie, tam nie nagrywałem już. Ale on poszedł, przyprowadził mi zestaw i poszedł ten. Co robić? Wy, wyrzucać, y, no, nie roz...
No, no się wyrzucać, tam rozwozić po polach.
No, bo tam w tym roku tak tyle damy tego gnoju na pola. Mam w planach dawkę sto dać kilogramów na hektar. Bo co my tu będziemy siali? Pszenicę i coś tam.
Nie wiem. To ciężko ma.
A ty jakoś... A, bo ty, ty też te przyczepy wziąłeś.
No.
No i jak widzicie, Kuba mi podstawił Strautmankę. Właśnie my wolimy na Strautmankę zboże właśnie pod takim względem.
Bardzo drugą stronę ma.
Yy. A, bez kitu. A, jeszcze co? Skąd się wzięła Kuba ta Strautmana przyczepa? Może ty powiesz?
Tak. Byłem w Agromie, po części.
No. No.
I tam stała taka fajna przyczepa.
A.
To sprzedałem tamtą, aż za osiemnaście.
No.
Dużo, nie? Tą szarą.
No. No wiem, no tak.
A ta była za piętnaście. No i nie, nie opłacało się.
No i tyle. Nie no, opłacało się. Tam wiadomo. Tam teraz fajny zestaw ze Strautmanem mamy. Ale zapomniałem jednej rzeczy ustawić. Kombajn, ale już trudno. Powiem ci, że już mam sześćdziesiąt procent.
Co jest?
A zbiornik ma sześć tysięcy, więc cztery tysiące już mam. Więc pieniędzy trochę będzie, ale tutaj jest w miarę dobra ziemia na tym, co nie? O.
Co jest?
Co jest? A też Kuba obciążnik kupił.
No bo nie mamy obciążnika.
Zapomniał.
A do głębokości to bez orkowca potrzebny jest obciążnik.
No tak, do case'a też. No znaczy, przy case'ie nie był potrzebny, to Kuba se do Deutscha za założył. Podczep po prostu.
No bez tego obciążnika to już bym siedział coś czuję.
No bo lepiej ogólnie jak z obciążnikiem, bo dociąża przód i lepiej ciągnie ciągnik. Więc no, choć niby jak mokre, to lepiej bez obciążnika. Bo też za mocno dociąża to.
Bardziej siada przy...
Tu, tutaj gdzie wtedy, nie? Ten obornik.
Tak, tak. Tak, tam, tam. Gdzie wtedy. Kurde, już siedemdziesiąt procent.
No.
Choć niby trochę skoszona, a te pole nie jest duże. A, zapomniałem.
Ale ta przyczepa jest większa. Ta przyczepa z Rothmana jest większa, wydaje się mniejsza, nie?
No, ale ona ma wysokie burty też.
No.
Ale bo ona też tak wygląda, bo ta autosanka, ona jest po prostu na wysokich oponach, to też.
Długa. Długa jest też.
No.
I te burty są w takiej samej długości.
No.
Jak te, i a tu są trzy dołożone.
No właśnie o to chodzi.
A tu jeszcze przyczepę wywieź, czy już starszy?
Możesz tu wywozić, to i na wszystkie tutaj się wywiezie pola. Żeby na wszystkich nie, roz-, nie walić kupek, tylko po kukurydzy wiadomo, że tam padniesz. Bo aż tam nie będziemy stąd dowozili.
Mm, mm. Ile masz procent?
osiemdziesiąt.
To podjechać ci już?
No możesz podjechać. Nie pogniewam się.
A, historię, bo nie wiem, nie mam szczęścia do błotników w kejsie.
No. <laughs>
No i drugi poszedł.
A dlaczego?
A, bo ty nie wiesz.
No.
A czy wiesz?
Nie.
Nieszczęsna brama.
Ach, ten Kuba i te jego bramy.
Nie, a co? A to teraz było. Dobrze sypie. Jak na soję.
No tylko, że tu wiesz sam, że jest spoko ziemia. I też obornik daliśmy, to też wiadomo, że po oborniku lepiej.
Ile ten ton ma kombajn w zbiorniku? Ile może się zmieścić w tego w zbiorniku?
Sześć.
Sześć. Ta przyczepa starczy ci na to i na tamte pola.
No raczej tak, bo tam już jest słabsza ziemia niż tu.
To trzeba do, co, przyspawać te błotniki, czy kupić nowe?
Dobra, tam na razie nie będziemy wydawać na jakieś błotniki kasy.
Czy niepotrzebne są teraz te błotniki?
Na razie nie.
Znaczy dopiero w sumie wiosna się zaczyna bagno.
Ja.
Już? A, bo ty nie miałeś tego zbiornika, dobra.
No. Nie, nie miałem. dziewięćdziesiąt procent dopiero. To już mi tam możesz zawieźć, jak chcesz.
Tam.
No bo już tu raczej nie będzie zbiornika.
Mm, to co mam? W sumie mam blisko chyba. Naprzeciwko chyba, nie? Czy nie?
No tak trochę.
No tak trochę faktycznie.
<laughs>
No co ja teraz mam tu dojście zostawić?
Dobra, ja go tam pilnuję. Tu przecież koszę obok, tam się nie.
Ale z tym case'em było tak opłacalne to było z tym case'em.
O. Akurat ta dwieście koni to robi robotę.
No ale z bezorkowcem ma ciężko.
No, jak robisz na pięćdziesiąt centymetrów, a to tylko dwieście koni. Tak, choć niby to trzymetrowe, ale jednak
Zamknę, zamknę szybko.
pięćdziesiąt metrów. Co?
Okej, kierownicę tu wiosę, tylko...
No tam wiadomo, że szybciej się soję kosi, bo tam nie jest jakoś gęsto posiana. To już szybko żniwa pójdą, już odcinka mamy osiem minut, więc spoko.
Aha, kabel się wypiął z tyłu.
Tak się wygląda.
Ta autosanka cała śmieszna.
No, mi tam niedużo zostało właśnie. Nie wiem, czy następny odcinek chyba już nie będziemy robili z...
No po co? No to nudne jest.
O, w sumie ja. Koszenie to... Znaczy jest niby ciekawe, bo jednak
I jeszcze w Deutsche, jeszcze w Deutsche rezerwa się świeci, no nieźle.
to tam zatankuj. Jest paliwo na chacie. Lepiej zatankować, niż miałbyś zostawić ciągnik od nowa jak Waltra.
A tam pewnie was ciekawi, co z Valtrą.
W Walcie się kontrolka zepsuła z paliwa i zgasła i... <laughs> Nie wiem, ta Valtra od, od dwóch lat to się tak psuje, że to jest szok.
No. Akurat co prawda, to prawda. Nie wiem, co mamy z nią zrobić.
A co gdyby ją tak spa- a co gdyby tak ją porządnie spalić? Bo teraz to jej się prawie nic nie stało. A gdyby tak ją w nocy porządnie spalić i odszkodowanie dostać?
Nie, lepiej nie ryzykować.
Czemu?
Aha.
Skąd oni będą wiedzieli, że to ty?
No niby tak, ale... Ale jednak no.
Chcesz ją sprzedać, żeby mieć później problemy? Powiesz, że dobrze ten, dobrze chodzi i tak dalej.
No niby tak, ale to odszkodowanie to nawet na jej nie, nie mamy jakieś duże.
Co tak szybko paliwo w Deutschu ucieka?
Nie wiem.
Znaczy, za szybko. No to żeby litr szedł... To niemożliwe, żeby litr szedł, odkąd wyjechałem od siebie.
A ty go na dużych obrotach piłujesz?
Nie. No a po co miałem jechać na dużych, jak paliwa nie ma w wyprawie?
No niby tak.
Dobra, nie tankuję pełnego zbiornika.
Nie, tam pełnego to nie trzeba. Znaczy można, ale po co? Kurde, widzowie, przyciągniemy ten wózek, bo już mnie wkurza. Nie mogę trafić. Tam podjedziemy jeszcze trochę.
Nie, co, nie całą połowę zalałem.
O, i cyk, i podłączyliśmy. I tak wystarczy. Choć on w sumie nim chyba będę rozrzucał gnój.
Teraz... Czekaj, ty pojedziesz teraz, nie? Ty poje, weźmiesz rozrzutnik, nie?
No.
Eee, rozrzutnik pełen weźmiesz z, go, z gospy, nie? Jak będziesz jechał rozrzucać.
Nie, bo ja jadę kosić.
Ale jak będziemy jechali rozrzucać gnój, to weźmiesz pełen rozrzutnik, to ja nie będę już wywoził tam. To pojadę na kukurydzę od razu wywieźć.
No w sumie to można i tak. Tylko ciekawe, czy starczy, bo ja mówię, że naprawdę tego gnoju damy. Ale powinno starczyć w sumie.
Dlatego gnoju to masz dwie pełne płyty.
Ale o to chodzi.
No jest też gdzieś obornik sprzedać. Ktoś skupuje obornik od nas.
No by skupili, tylko to nie jest opłacalne.
Jak nieopłacalne, tyle gnoju mamy i nie sprzedać? No. Się ogłosić, żeby gnój sprzedać. To nie jest opłacalne.
No. A gdzie ty, Kuba, postawiłeś case'a?
No tam przy agromie.
A, tak. Poczekam, tak, ja tu się powiadę. Bo ja jadę na tamte długie pole na razie. Tam.
Czy nie? Nie jedziesz tam przy agromie, nie?
Nie, tak nie. Ale ciekawe, czy mi tam starczy, bo tam jest dobra ziemia w miarę na tym drugim polu.
No to, to, to jedź tam, ale w sumie tam gdzieś przy agromie stoi, to nie masz daleko.
Nie, tam na spokojnie. Ale ładnie ta soja się udała w tym roku. I, i ogólnie. A tu ktoś obok nas też zasiał soję. Dobra, jedyneczka i rura. Wszędzie w, w tym roku będzie dawany obornik, więc i gnojówka, więc na spokojnie. Dużo się na, oglądacie pewnie, choć może i nie dużo, tam zobaczymy. Bo co my w ogóle siejemy? Od tego zacznijmy. Żeby było wiadomo ile.
Nie wiem.
Żyto na kiszonkę na pewno gdzieś zasiejemy pod kukurydzę.
Co jest? Czemu tu się nie chce mi zmienić? Psy lewo. Dobra.
A myślisz, że gdzie zasiać kukurydzę? Czy nie siejemy?
Ale kukurydzę siejemy na następny rok. Tylko kto nam ją skosi?
No to
Ty, a weź to ten, co u nas kukurydzę kosił, to się wprowadził tu gdzieś.
nie wiem, może... Ta? Gdzie?
No. Nie wiem. No gdzieś na wiosce.
To ciekawe. Będzie trzeba ten zobaczyć. Dowiedzieć się, znaczy się dokładnie.
Może już za rok będzie miał większe doświadczenie.
Może i o... O, tam nie wiadomo.
Kurczę. No, z pełna przyczepa, no nie wiem, czy będzie tej soi.
Ty, ale tak nie wiem, czy bierzemy, bierzemy glebogryzarkę, czy bierzemy ten, pożyczyć, czy naszym bezorkowcem tutaj zaoramy tę ziemię.
Chodzi ci gdzie? Po lesie?
Tam na tym polu po kukurydzy. Nie, no po lesie i po tym lasku na polu.
Po lasku to trzeba tym. Mm, najpierw wykarczować to.
Karczować, jak glebogryzarka nie da rady.
No nie wiem.
No, w sumie jeszcze nie nasza, to szkoda. Gdyby była nasza, to
No. Ale co? A, po kukurydzy to chyba bezorkowcem, choć tak naprawdę tam i można pługiem, ale to zobaczymy. Lepiej by na pewno worało, wiesz, pług by lepiej worał ten. Choć nie powiem, że nie, bo bezorkowiec też ładnie robi.
pług to by się większy przydał teraz trochę.
No, taka piątka, szóstka.
Nie no, piąt, szóstka bardziej niż piątka.
Choć dwieście koni niby tylko.
Tylko podkręcić jeszcze, nie?
No, można podkręcić, można. Tam nie czytałem do ilu, ale wiem, że można. Właśnie. Nie wiem, dzisiaj taki odcinek będzie z dwudziestopięciominutowy, tak myślę. Choć nie wiem, ile już jest minut, ale jak będę się sypał, to zobaczę.
Ale wiesz co?
No.
Ja na tą kukurydzę wywiozę dużo tego gnoju, bo na tej płytach się już ledwo mieści.
Jo, to możesz wywieźć, tam i tak duża dawka będzie dawana.
Ja co najmniej wywiozę z pół płyty tej, z tego i z tego pół płyty wywiozę.
No można.
A ciekawe, bo kto potem Kubie kupił to gospodarstwo.
No, ciekawe, ciekawe właśnie, kto potem...
A może to ten on kupił od tej sieczkarni może.
Nie wiem, chyba nie. Nie wiem.
Dobra, to nie, nie będzie.
Kasper się... Kasper jeszcze <laughs> nie wiem czemu mi tak śmieszy, jak on gada i tak coś tam zmienia cały czas imiona sobie. Rysiek, Zbyszek.
O co ci chodzi?
O tego Ryśka i Zbyszka. Żeby gadał się Rysiek nazywa potem Zbyszek.
On trochę jakby coś miał tak nierówno. Gada.
<laughs>
Bo ja wiem, że on ma na imię Kasper, ale tak może tak dla żartów, bo dowiedział się, że nagrywamy, to tak chciał tak śmieszyć być.
Albo cicho bądź.
Yy, osiemnaście minut już nagrywamy. O, już dziesięć tysięcy soli.
Ej, a poczekaj, czekaj, bo weszli, bo o czymś gadaliśmy przed chwilą, a ja zapomniałem, że my nagrywamy.
Tak.
<laughs>
<laughs> O proszę. Tak właśnie się zastanawiam. Dobra, tam poza odcinkiem pogadamy.
Ej, ej, bo my chyba przez, nie wiem, po trochu przez cały odcinek gadaliśmy. No nie wiem, chyba tego wyciąć. Nic.
Chyba nie. Kurczę, to niby dużo tej soi jest, ale mało. No tak nie wiem. Tak naprawdę będą pieniądze z tej soi. Ładne. Więc fajnie, że coś zarobimy sobie. Jak coś, to ja będę rozrzucał Deutschem obornik.
To czym, bo ładowarką będziesz ładował.
No. Dlatego ładowarkę w sumie kupiliśmy tak naprawdę.
No.
Więc no. No. Nie wiem. Nie wiem, ja chyba skoszę tylko już te pole małe i tyle.
Wywaliłem jeszcze tego gnoju.
Jak tam już trochę wywiozłeś.
No ale... Wiesz, na te pole starczy na pewno.
O, to tam.
Tam na spokojnie. To nie trzeba wywozić i całego gnoju. Dobra.
Czwarte przyczepy, już czwarty zestaw tu na te pole idzie.
Tu możesz jeszcze przywieźć na te kawałki, wiesz, po soi. Na ten mały kawałek.
No tam jest, ale tam jest blisko chyba stamtąd, jak stąd będziesz jeździł.
No tak, tylko o to chodzi, że... No może tak.
Ale ty tam nie miałeś przypadkiem jechać, ty nie miałeś tam przypadkiem jechać z pełnym rozrzutnikiem z gospy.
No to w sumie tak. Dobra tam. Mniejsza o to już. Dobra. Tutaj wjeżdżamy i tutaj jeszcze trochę pokosimy. Dobra, skosimy chociaż tamto długie pole, te przy sklepie poza odcinkiem już dokończę. Bo tam jest dwa przyjazdy jeszcze chyba będą, albo jeden już nawet, nie jestem pewny. Więc tego typu. No.
Ale tą przyczepą to robota idzie, jak się wywozi.
No. Jakbyś jeszcze na te dwie wywoził, to by dopiero szła. Ach, tej soi to będzie. Tylko szkoda, że właśnie nigdzie nie możemy zasiać tego. Yy, z rzepaku.
Tylko
Bo bym rzepaku zasiał właśnie też. Tam. Na polu jednym czy na dwóch nawet nie wiem, to już tam obojętnie nawet. A tam już na raz wezmę. Te pole, więc spoczko.
skosiłeś już dwa pola na odcinku skosiłeś.
Ile?
Dwa pola na odcinku skosiłeś.
Trzy, to jeszcze te małe.
A ile tego, ile tam odcinka jest?
No już dwadzieścia trzy minuty, więc sporo. Znaczy sporo.
Coś mi się nie podoba. Coś mi się nie podoba, że ten Deutz tyle pali.
Nie wiem. Ciężko ma tak naprawdę, bo zobacz, jakie to przyczepy są.
Chodzi mi o tą strautmankę bardziej, ile tam załadujesz na nią.
Dobra, wywiozę tam po tej soi jednej.
No, tam jeszcze jedno to nie zaszkodzi. Jak coś, to się nawet i zostanie.
No właśnie. A czy tu na kukurydzy to na pewno zostanie i tu będzie trzeba nawet od, odorać to pewnie.
No to tam na spokojnie, tam nie ma co się martwić.
Ale to wyobraź sobie, jak to za rok i zużyjemy tą kubkę, jak to jakbyśmy na przykład kukurydzę zasiali teraz po tym.
No.
To by kukurydzę weszło.
<laughs> Aż sieczkarnią by normalnie nie mogło się kosić, bo by taka kukurydza była. Kukurydza dwa metry. Och, te marzenia.
To ja w tym roku nie była zła.
Nie, spoko było. Też dużo dało, że obornik pod to był dany gnojówka. Właśnie. Bo gdyby nie ten obornik i gnojówka, to by aż takiej nie było. Ale by też złej nie było.
Skosiłem, o akurat skosiłeś. O, komuś uschło zboże.
No, no. O, jedzie Kuba. Ale nie wiem, tak mi się podoba ten zestaw, y, ten Deutz z tyłu, z tą Strautmanką i z tą tą.
No. Tak ja Ursusem się prowadzałem, to wyobraź, jak ładnie wyglądało Ursus tą Strautmanką.
No. Tak, Ursusem to byś nie ciekawe, czy wjechał w ogóle.
Nie, to Ursus, nie, Strautmanka by sam uciągnął Ursus.
Ale chodzi ci, że bez tego?
No bez autosanki.
No, może by udźwig... No, by udźwignął w sumie. Ale by wiadomo, że miał ciężko, chłopak. Chłopak. Dobra, o, już miałem kończyć odcinek, więc dojadę do końca i skończę w końcu. Cały odcinek z koszenia.
Poczekaj, aż ja, czekaj, to poczekaj, aż ja dojadę, to wiesz.
Jo.
Jeszcze chwilę. To już jadę.
Ju, ju, ju.
Ja się dziś Deutschem najeździłem, kurde.
To dzisiaj to ja. Tam kierownicy nie opuszczamy, bo mi się nie chce.
Ale miniatura będzie ja.
No to to ja.
O, rób jak się sypie.
To co, widzowie, ten, kończymy ten odcineczek, do następnego.
Fajnie wygląda.
Trzymajcie się, cześć!